Siemaneczko, witamy wszystkich.
Dzisiaj będziemy testować sobie pewien catering. Oczywiście jest to film w postaci współpracy, aczkolwiek, żeby było szczerze, żeby było dobrze, ja tego wcześniej nie jadłem i tutaj mamy catering diety od brokuła. To jest na dzisiaj, na dzień 27 kwietnia 2025.
Siódmy.
Jest to opcja sport 2,5 tysiąca kalorii, bo jestem na redukcji. I wszystko Wam pokażę tak, jak to wygląda. Oczywiście postaramy się być też jak najbardziej obiektywni, żeby to było jak najbardziej po prostu rzetelne. Także tak wygląda paczuszka. Ona przyszła właśnie w ten sposób.
Sama przyszła?
Sama przyszła, oczywiście została przywieziona w nocy i będziemy sprawdzać. Ja nie wiem, co tam jest w środku dzisiaj.
Dzisiaj nie wie, akurat wczoraj wiedział.
Wczoraj też nie wiem, bo to jest pierwsza paczka, która przyszła. W delikatnych perturbacjach z woreczkiem. Sprawdzam, co tu mam. Mamy lasagna z wieprzowiną i sos pomidorowy.
O Jezus Maria, ja mam uraz do lasagne.
Tak to się prezentuje. Oczywiście będziemy odgrzewać na ciepło. Mamy posiłek drugi, aha, czyli to był posiłek piąty. Mamy posiłek drugi na 5, czyli mus gruszkowy, kruszone ciastka z bakaliami. Posiłek pierwszy, croissant z twarożkiem ziołowym i pomidorami. Ciekawe, czyli tak na wytrawnie. Posiłek 4 na 5, filet z kurczaka z serem i ananasem, sos paprykowy z fasolą i serem, makaron orzo z cukinią. Tak to wygląda. Będziemy to wszystko testować.
Cukinią?
I tutaj to był chyba obiad.
To chyba obiad.
Posiłek 3 na 5. Frikadela wieprzowo-drobiowa, pire ziemniaczane, marchewka z kukurydzą. Tak. Croissant z twarożkiem ziołowym i pomidorki. Ale pachnie, bardzo ładny zapach, bardzo ładny zapach. No powąchaj sobie.
No, takim croissancikiem.
Ale świeżutkim, dobra. Tak. Spożywać na zimno, 650 kalorii.
Skosztujesz pomidorka?
Ja akurat mam reflux i pomidorów nie mogę.
Ja też, ale keczupie. Keczupiem.
Sprawdzamy sobie. No proszę swojego.
<laughs> Po jednym?
Po jednym. I tylko...
A on coś w środku ma? Jakiś twarożek, tak?
Tak, twarożek ziołowy. Sprawdźmy sobie.
Zdrówko.
Zdrówko. Okej, sam croissant.
No, bułka taka. <laughs>
Jeżeli chodzi o samo ciasto, ciasto póki co bardzo dobre. Zaraz dokopiemy się do nadzienia, mam nadzieję, bo czuć, że jest go dużo, bo jest po prostu ciężki ten croissant.
Ja już mam. Mhm. Nie no, bardzo dobry ten twarożek.
Ziołowy taki. Trochę przypomina te kanapkowe ser wysmarowane.
Słony. Almette? No, no, no.
No.
Nie no, bardzo dobry ten twarożek. Czuję się trochę, jakbym jadł taki, wiesz, rano, na rano śniadanko. Na śniadanko rano jadłem bułkę, stary, posmarowaną, wiesz, twarożkiem, almettę, sól, pieprz, jakiś szczypiorek, chociaż to chyba szczypiorku nie ma, czy jest? Ziołowe jest.
Ziołowe.
Nie, bardzo dobre, przyjemne. Keczupiku bym dał, stary, na górę, bo ja...
Keczupu do tego byś dał? To masz pomidora sobie wyciśnij.
No, nie. A nie jadłeś nigdy twarożku z keczupem?
Okej, ale nie na croissancie. To jest inne ciasto.
Ja nigdy nie jadłem croissanta z twarożkiem, u mnie tak nie było.
Na wytrawnie nigdy nie jadłeś?
Trawy?
Wytrawnie.
Nie, biednie jadłem.
Posiłek numer 2. Mam tutaj mus gruszkowy, kruszone ciasteczka z bakaliami.
Sąsiad się przebił.
Tak to się prezentuje. Mus w formie takiej dość płynnej. Drugie śniadanie, znaczy drugi posiłek, czyli drugie śniadanie ma 422 kalorie.
Niestety mamy tylko widelce tutaj na lokalu.
Oj.
Co?
W tym musie jest coś, co mi nie pasuje.
Mhm. Kurczę.
Mus gruszkowy, ale jest tu jakaś przyprawa również. Poczułeś też ją?
No wiem, o co ci chodzi, ale nie wiem, jak to się nazywa.
Generalnie jest to ok, przyrządzone zapewne, ale ja nie przepadam za tą przyprawą, która jest tu dodana.
Mhm.
Jeżeli chodzi o ciasteczka, są to takie kruche, ale amerykańskie.
Ciasteczko dobre. Owsiane takie trochę.
Bardzo fajne. Mhm. Trochę owsiane, trochę amerykańskie, takie jakąś taką strukturę mają. Niestety nie mogę tego przechylić, bo mi się wylało.
No i normalnie dawaj.
Ale ostatnią próbę dajemy.
Tu się troszeczkę te ciasteczka już tak skruszyły dosyć mocno.
Okej. No ale to wiadomo, że to się dodaje do tego raczej.
Mhm. I widelcem je.
Robi się taki musli po prostu. Ciastka bardzo fajne. Sprawdzę sobie też te owocki. Żurawina, bananek.
Mhm. Suszone.
Okej, są w porządku. Jednak wydaje mi się, że jest to dobrze zrobione. Aczkolwiek w tym musie jest coś, czego ja nie lubię po prostu. Więc nie będę tego obiektywnie oceniał. Może
No, ale jak wiesz, jakbyś był na diecie, to i tak byś zjadł.
jak było, no zjadłbym to.
<laughs> No.
To nie jest tak, że ja bym nie zjadł tego posiłku, bo bym go zjadł, nie lubię marnować jedzenia. Okej, słuchajcie, danie numer 3, posiłek numer 3 to jest 521 kalorii, frykadela wieprzowo-drobiowa, pire ziemniaczane, marchewka z kukurydzą.
Nigdy czegoś takiego nie jadłem.
Czym jest frykadela?
O, frykadela ziemnia. To było taki kotlet.
Takim troszeczkę pulpecikiem bym powiedział. Spoko, smakuje, no pulpecik taki. Ja sobie będę nazwał to pulpecik, bo słowo frykadela nie słyszałem nigdy.
Mhm. Nie, dobra.
A jak tutaj z tą marchewką? Kurde, ja jestem fanem marchewki z groszkiem. Marchewka z kukurydzą?
Nigdy nie jadłem marchewki z kukurydzą.
Też nie jadłem.
O, bardzo słodko, ale bardzo dobra marchewka.
Tak? Sprawdźmy.
Słodziutko chyba nabrało od tej kukurydzy, słodkości, nie?
Ona nową kukurydzę jest słodka, bardzo fajnie to jest.
A pokaż mi tego pire.
Znaczy pewnie jadłem kiedyś to połączenie, ale było w większej ilości warzyw też. Póki co ta frykadela bardzo dobra.
Nie, ogólnie super danie.
Ok, sprawdźmy sobie to z ziemniaczkami.
Normalnie zjadłem całe, aż sobie teraz robię.
No, taki vibe ma normalnego domowego obiadu.
Bardzo dobre. I... Mhm.
Tylko jakby to nazwali pulpety, a nie frykadela, to było spoko. Ale dla mnie i tak, jakbym tutaj groszek miał zamiast tej kukurydzki, byłbym ukontentowany, bo jestem fanem marchewki z groszkiem, ale i tak bardzo dobre.
Ja bardzo źle wspominam diety pudełkowe.
To prawda.
Od brokuła nigdy nie jadłem, ale kurczę, no to danie jest naprawdę zajebiste.
Wracając do poprzedniego dania, czyli do tego musu gruszkowego z bakaliami i ciasteczkami, to w momencie, w którym wsypałem te bakalie do wewnątrz, czyli do tego musu i sobie je zjadłem off camera, no to było, <clears throat> tej przyprawy nie było czuć, ale jak tylko skończyły się ciasteczka, no to jednak ten smak wrócił, więc dałoby się to zjeść z większą ilością po prostu tych bakali. I co?
To danie super. Jeszcze na koniec muszę sobie tutaj cyk.
Chyba top 1 póki co. Ja też. Nie będę ukrywał, że właśnie tak jak powiedziałeś, że mając doświadczenia z dietami pudełkowymi wcześniej, to nie było tak kolorowo. A tu jest w miarę okej. Posiłek czwarty to jest 486 kalorii, to jest filet z kurczaka z serem i ananasem, sos paprykowy z fasolą i serem, makaron orzo z cukinią. Teraz sobie przetestujemy to danie, to mamy kurczaka, wokół ser i ananas. To jest taki cheddar chyba jakiś po kolorze.
Jest, no.
Tutaj mamy jeszcze fasolkę szparagową.
Pierwszy raz w życiu taki makaron będę jadł.
Orzo? No to jest taki makaron w kształcie dużego ryżu, no.
Ryżu. No.
Sprawdźmy sobie tego kurczaka, bo tego jestem ciekawy, z sosem serowym, kurczak i ananas, więc wypada pewnie razem wszystko wziąć.
Słodko, słono.
Ja poczekam, aż ty sobie weźmiesz takiego.
Ta, nie chcesz mnie nakierować?
Nie chcę, no.
No tak, czuć kurczaka z tego wszystkiego tak naprawdę.
Ten cheddar jest mało taki wyrazisty, w sensie też rozumiem, że taki, mam nadzieję, że taki był zamysł, bo jakby on był taki mega, wiesz, słony i serowy, to nie czułbyś tego delikatnego ananasa, więc to takie, no lekko się tam przebija ten ananas, cheddar jest delikatny, można powiedzieć. No i kurczak sam w sobie soczysty.
No to z makaronikiem trzeba spróbować.
Ja nie lubię cukinii, nie lubię po prostu, ale dla was się poświęcę.
Nie. Jest okej. Tamten obiad był lepszy, ale to kompletnie jakby nie jest takie pudełkowe, złe jak pamiętam.
Okej, okej.
Tak samo zjadłem całe, ale tamto bardziej.
To jest cukinia, ja nie lubię cukinii, moi drodzy, dałbym to na drugie miejsce po prostu obecnie.
Tak, leci.
No i ostatnie danie zostało nam. I ostatni posiłek, czyli lasagna z wieprzowiną i sos pomidorowy. Tak to się wygląda w opakowaniu. No i danie numer 5, lasagna. Dawid nienawidzi lasagne.
No.
Niestety, ale może to odczaruje jego pogląd na tę sytuację.
Nie mogę. No to próbuj i tam daj znać, jak smakowało.
Dobra, a widzę, że już się delikatna jest dość, więc trzeba delikatnie tutaj nabierać. Gorące. Ej, ale słodki strasznie sos pomidorowy. I lekko pikantny.
Okej.
Dziwiłem się. <laughs> Mocno, mocno się zdziwiłem, <laughs> ale czekaj, zanim ogłoszę swoją opinię, bo rozumiem, że ty tego nie dotkniesz.
Spoko! Nie mogę. Zatrułem się kiedyś na praktykach w ZSG, robiliśmy lasagne, zatrułem się całą noc. Było ciężko i od tamtej pory nie jestem w stanie zjeść lasagne.
Okej, to ja przetestuję. Dobrze, więc czas na opinię. Po dłuższej chwili namysłu stwierdzam, że jestem zaskoczony tą lasagną, że ma tak mało smaku.
O!
Ser bardzo, bardzo jakiś delikatny jest. No i ten wkład mięsny też jest dość delikatny. Zazwyczaj te lasagne, które jadłem, były takie, wiesz, bardzo mocno wyraziste. Rozumiem, że to też jest w trybie fit, w trybie sportowym zrobione.
No właśnie, ale pamiętaj, że w lasagne masz beszamel, masz ser, masz
Mhm, tak, tak. Po prostu zjadłbym to na spokojnie, jest ok, ale mało ma bardzo smaku według mnie, jest mało wyraziste.
ragu.
Ale rozumiem też, że są pewne ograniczenia ze względu na kalorykę, która ma to danie.
No tak, no to jest takie...
Sos natomiast
Ty, ale mega słodki.
strasznie słodki, nie? Jakieś takie słodziutkie pomidorki. Jest dobry.
Bardzo słodki. Wydaje mi się, że to musiało być mocno docukrzone, bo nie ma tak słodkich pomidorów.
Dobra, ostatnia próba. Teraz połączenie. W połączeniu jakoś to wypada, ale i tak najbardziej czuć ten sos i jego słodycz. Niemniej jednak zjadłbym to po prostu. Nie mówię, że jest niedobre, bo nie jest niedobre. A ty nie powiesz, no bo nie spróbowałeś, bo się boisz lasagne.
Ja nie powiem, boję się lasagne. Aaaa!
Dobra, ja oceniam to generalnie bardzo dobrze. Nie będę tutaj wystawiał oceny typu 1 do 5, bo myślę, że ciężko by to było ocenić z tego względu, że to codziennie jest pewnie coś innego.
Mhm.
Ale no, smakować smakowało. Czy zjadłbym wszystkie te dania? Myślę, że tak, oprócz tego musu, bo po prostu ta przyprawa, nienawidzę jej, nie daje mi po prostu takiego czegoś, że zjem to do końca, chociaż jak byłbym bardzo głodny, to oczywiście pewnie bym to zjadł, jakoś przetrawił to.
Mhm. No tak.
Kurde, no mogę to polecić po prostu. Jeżeli chodzi o ten dzień, jak najbardziej mogę polecić z czystym sumieniem.
Tak, no. Ja myślę tak samo. W sensie, no wiadomo, że no jak... No nie, lasagne bym nie zjadł nawet jak byłbym na diecie.
Ale to nie chodzi o tą konkretną lasagne, tylko każdą lasagne.
Nie, nie. Tak, każdej lasagne bym nie zjadł. Więc 4 na 5 dań dobre. No wiadomo, ta przyprawa, nie lubię tej przyprawy, ale tak samo, gdybym był na diecie, to bym zjadł i bym nawet nie mrugnął. A nie jestem, więc mogę sobie powybrzydzać.
Dobra, czyli mam nadzieję, że Wam też będzie smakowało, jeżeli sobie zamówicie i widzimy się w kolejnych odcinkach.
Dobra.
Uwaga, teraz bardzo ważne info. Już 25 kwietnia o godzinie 18 na zamku w Rzucewie odbędzie się kolacja charytatywna organizowana przez Dietę od Brokuła na rzecz Puckiego Hospicjum. Więc zapraszamy Was bardzo serdecznie z całego serca na ten niezapomniany event, gdzie sztuka kulinarna spotyka się z ideą pomagania. Najlepsi szefowie kuchni przygotują dla Was 7 specjalnych dań w duecie z wyselekcjonowanymi winami. Oczywiście cały dochód z wydarzenia przekazywany jest na rzecz Puckiego Hospicjum pod wezwaniem świętego Ojca Pio. A gośćmi specjalnymi będą Krzysztof Stanowski oraz Ewa Wachowicz. Także 25 kwietnia o godzinie 18 na zamku w Rzucewie.